Maluje. Tu jest Janusz, ja przedstawię Janusza, bo Janusz jest osobą raczej milczącą i małomówną. Mariuszek też będzie się przedstawiał. To jest Janusz. No właśnie, to jest Janusz Tomkowski, który ma również bardzo duży talent. Jego pracę możecie Państwo podziwiać w internecie na specjalnym profilu założonym przez nasz dom D P S-iaki, mieszkańcy Domów Pomocy Społecznej. Tu widzę, nas pani filmuje, więc pani zna nas, prawda? Od kilkunastu, że tak powiem, miesięcy bardzo. I prace Janusza są przedstawiane. Tu jest pan Mariusz Kurczyk.
Pójdźcie, Mariusz.
Mariusz, który skończył trzydzieści pięć lat dwa dni temu. Obok mnie stoi siła tego zespołu, a jaka wielka, to się Państwo niedługo przekonacie. Nazywa się Bogdan, Bogdan Jakubczyk.
Bogdan.
Tego pana przedstawię, bo szczególny mam do niego sentyment. Raz, że emeryt jak ja, raz, że rencista jak państwo i emeryci. Pan ma sześćdziesiąt sześć lat, nazywa, jest osobą głuchoniemą, dlatego ja powiem, jak się nazywa. Nazywa się Kazimierz Gajek. Jest niewątpliwie niesamowicie utalentowany plastycznie. Jego prace wystawiane były w Mikołowie, w Domu Kultury, w Moku. Maluje bowiem przepięknie. Szczególnie specjalizuje się w aktach kobiecych. Tu przedstawię jeszcze naszego, że tak powiem, rzecznika Domu Pomocy Społecznej, pana Piotra,
Piotr Cierpioł.
Piotr Cierpioł, który prowadzi kronikę domu, bowiem czyta, pisze, oprócz tego, że gra, również pięknie rysuje. To jest również głuchoniemy mężczyzna, także przedstawi się za niego, nazywa się Sławek Taciak, jest niesamowicie pogodnym chłopcem. Oprócz tego, że właśnie występuje tutaj, bardzo piękne rzeczy tworzy z gliny, z ceramiki, tak zwane taciaczki. Robi przepiękne postacie gadów prehistorycznych. Teraz będziesz, zaraz Marek mówił. Jest niezwykle utalentowany. W naszym domu jest od samego początku, od siedemdziesiątego siódmego roku. A to jest mój ulubieniec, kolejny, moje dziecko, Marek, Marek Wysocki.
Wysocki.
Czy kogoś pominęłam dzisiaj? Nie. No pięknie dziękujemy za tak miłe przyjęcie i myślimy sobie, już tu podpytywałam, czy przyjęlibyście nas Państwo, ponieważ wszyscy mamy emerytury i renty do waszego klubu. No to się zapiszemy po przedstawieniu. Dzisiaj będzie przedstawiany spektakl zatytułowany Samotność. Bardzo piękna sztuka, w bardzo przejmujący sposób przez aktorów naszego domu przedstawiany. Dziękuję za uwagę, no i do zobaczenia.